Siemanko, to jest kolejny odcinek z gry Minecraft na modach, z paczki modów Kekit Kurde Balance. Znajdziecie ją na stronie technicpack.net. Natomiast ta paczka jest zmodyfikowana przeze mnie. Dodany jest Blue Power, dodany jest Project E i parę innych modów. I Power Converters jest dodane i to są wszystkie mody, które są dodane. To jest już bodajże piąty odcinek z tej gry, piąty albo szósty jakoś tak. Także dziękuję za obecność na pozostałych odcinkach, ale lećmy sobie dalej, bo tutaj nam się już wykryło, że jest pełno, tu jeszcze nie. Ale dobra, lećmy. W tym odcinku zrobimy sobie zasilanie do tych maszynek, a w poprzednim zrobiliśmy to wszystko. Także zróbmy sobie tutaj teraz zróbmy sobie teraz tutaj zasilanko dla tych wszystkich maszynek, bo ono musi tutaj przyjść i teraz ok, tutaj, tutaj. Tutaj już mam ekwipunek znowu pełny. Muszę trochę tutaj zaraz się, że tak powiem, opróżnić z tego towaru, co mam, bo mam za dużo. Akurat ta skrzynka jest pod ręką. I ona sobie tutaj jakoś tam, powiedzmy, działa. Fakt faktem się zapełnia dość, dość szybko, ale ona sobie potem daje radę, bo ona teraz tutaj wysyła mnóstwo cobblestone'a, a moglibyśmy do sortowania zatrudnić jeszcze tą maszynkę, która właśnie mogłaby nam sortować żelazo i tak dalej, ale one sobie tutaj poradzą na spokojnie, jak będzie jakaś chwilowa przerwa w kopalni, co może za chwileczkę zrobimy, odetniemy jej na chwilę prąd, żeby tutaj tą skrzynkę wyczyściło. Ale dobra, róbmy dalej, bo jest to tutaj potrzebne nam, bo prąd musimy mieć z kopalni. I teraz tak, wejście do kopalni jest na równo z tym, więc pójdziemy sobie tutaj i teraz zrobimy sobie tak, tutaj jest idealnie, tutaj będziemy mieli średnie napięcie. Idealnie, tutaj będziemy mieli średnie napięcie, także jest idealnie. Mam pochodnie tutaj.
Także zróbmy sobie tutaj przejście eleganckie do tego, no okazuje się, że to jest niżej, ale to ja tak przewidywałem, że to jest niżej. To było przewidziane u mnie, że to jest delikatnie niżej. Także ja się tym nie przejmuję, na spokojnie, mnie to nie martwi akurat. Ale musimy sobie przejść z kabelkiem, a ja nie mam kabelka złotego chyba już, bo mi się skończył złoty kabelek. Ale sobie go ewentualnie zrobimy. Nie, jeszcze mamy, dobra, okej, super. Tu mamy, nie, tu mamy Batboxa, ale potrzebujemy zrobić LV Transformer. LV Transformer. Dokładnie. Kabelki, miedź i drewno. Ok. Kabelki, miedź i kabelki, miedź i drewno. Kabelki mam, miedź mam, nie mam natomiast tutaj drewna żadnego jeszcze, ale już tutaj sobie przyniesiemy, bo mamy odrobinkę tutaj drewienka, także super. I dobra, i róbmy, to było bodajże tu, tu, tu. Oczywiście to jest niepotrzebne. Potem było tutaj i teraz było tu. I dokładnie mamy LV Transformer. I teraz zróbmy sobie, pociągnijmy sobie po prostu kabel. Na złotym kablu mniejsze straty niż na miedzianym, zwłaszcza że miedziany nie przewodzi średniego napięcia, tylko przewodzi niskie napięcie. Ale dokładnie idziemy sobie tutaj, tędy, tędy, tędy i sobie już dochodzimy do tegoż oto miejsca tutaj. No ja nie jestem akurat fanem schodzenia kablami w ten sposób. Zwłaszcza że te kabelki sobie ukryjemy potem. One będą sobie szły chyba po suficie. Dlatego zrobimy to sobie może od razu. Jak one mają iść sobie po suficie, to wiecie co, zrobimy to sobie od razu. Tak, i teraz to by musiało skręcać.
Teraz bym musiał tutaj ponownie skręcać. I teraz tutaj już mamy maszynki zaraz. Tego to już by mogło sobie tutaj powoli iść w tą stronę. Ale właśnie rozwaliłem to, co nie miałem rozwalać. Tutaj to miało być. I teraz zrobimy sobie tak, sobie zrobimy, żeby... Aha, bo tu... Okej, czyli to musi tutaj być po prostu. Okej. Dobra, i teraz tak, mamy tutaj wejście, super. Okej, i teraz mamy to ciach, ciach, ciach. Zobaczymy, czy nam starczy kabelka, bo tu powinien iść od razu do góry momentalnie. Ten kabelek. Dokładnie, on teraz sobie powinien iść tak jakoś po suficie w miarę. Także zrobimy go sobie tutaj, tutaj, tutaj. Dokładnie, dobrze myślę. Ale mi się skończył kabelek, a ja nie potrzebuję copper cable, tylko potrzebuję gold cable, znaczy 2 inch gold cable. Także dobra, zróbmy. Ten silniczek już sobie wyłączymy. Mamy tutaj troszeczkę złota. Dlategoż zróbmy sobie tutaj. Tu zróbmy sobie kabelek, ale nie mam go przy sobie, ok. To już jest mi niepotrzebne. Ale za to jest mi potrzebne tak to. I nie, nie tak. Źle. To ma być teraz tak, zrobimy sobie powiedzmy gdzieś 48. I teraz to sobie robimy tutaj i mamy dwa razy oplecione i teraz on nie będzie kopał prądem. No i dobra, to sobie bierzemy. No i dobra, idziemy. Idziemy na dół domontowywać kabel. Dobra. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj i już kabelek jest. Idziemy zobaczyć na górę, czy jest prąd w maszynkach. Powinien być.
No i dobrze, prąd jest. Pytanie tylko, dlaczego te filtry nie chcą działać. No właśnie nie wiem, dlaczego on nie chce działać. Może on powinien mieć tutaj zaznaczone, że ma Iron Dusta zabierać. Teraz może... Aha, bo tu nie ma... A, bo to jest odcięty kabel. Ale jestem głupi. Odciąłem kabel i zapomniałem go podłączyć z powrotem. No ale dalej te maszyny się tu nudzą. Co ja źle zrobiłem? Ale widzę, że tu idzie. Ale wraca. No ta maszyna jest po prostu głupia, no. Ona wysyła to, co nie powinna wysyłać i znowu nam się zaraz zbuguje i będzie problem, no. Dobra. Dobra, nie mam do tego głowy teraz. Zrobimy to sobie kiedyś indziej. Póki co niech to się tam przepala. Ja sobie obejrzę odcinek u innego twórcy, który po prostu to robił. Muszę go sobie jeszcze raz obejrzeć i zobaczyć, jak on to tam dokładnie zrobił. Teraz jest już ok, dobra. Zróbmy sobie może właśnie... Po pierwsze tak, porządek zróbmy sobie. Po drugie weźmy sobie to. Porządek przede wszystkim muszę mieć w ekwipunku, czy tak, to jest mi niepotrzebne. Dobra, dalej jest mi limestone niepotrzebny. A tu już jest pełno. Niedobrze. Dobra, weźmiemy sobie limestone'a odrobinę. Bo limestone'a niestety nie jesteśmy w stanie sobie mielić. Limestone'a niestety nie możemy mielić, niestety, a fajnie byłoby móc go zmielić czasem. Tu? Nie tutaj. Tu nie. Gdzie to miało być? To jest refined.
Guma miała iść do kabelków. Ok, pneumatic tube do rur, które są tutaj. To, to i to jest mi niepotrzebne. Dirt to miał iść do tutaj. Dokładnie, do mielenia. Kurczak miał iść do jedzenia. To miało iść tu. To miało iść tu. Kabelki do kabelków. Czyli tu, tu, tutaj i tutaj. Ok. Teraz jest mi potrzebny stone brick, którego na szczęście mamy dość sporawo. Znaczy stone'a mamy na stone bricka dość sporawo, przepalałem ostatnio. Ale teraz musimy to sobie zrobić wszystko ładnie, przemienić na stone bricka. I teraz tak, stone bricka musimy przeciąć tak, tak i tak. Teraz jak przetniemy sobie tu, to mamy filar, a jak przetniemy sobie tu, to mamy panel. A mi nie jest potrzebne nic z tego, mi jest potrzebna po prostu taka oto płyta z kamiennych cegieł, którą ja sobie wykorzystuję po prostu do sufitu. I teraz tak, robimy sobie sufit, ciach, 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 źle. Tak, to ma być, tak to ma być, tak, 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 to ma być, tak to ma być, tak, tak. Nie mam co prawda za bardzo jakoś bardzo pomysłu na to, jak zasłonić te rury, w sensie takim, że jak sufit zrobi, no ta maszyna jest po prostu głupia, jak ona wysyła ciągle, a to jest pełne cały czas, nie? To ta maszyna jest głupia, jak ona cały czas to wysyła, a to jest pełne, nie? Bo teraz zobaczcie, to jest cały czas pełne, nie? Oczywiście tutaj to nie działa. Teraz muszę to ręcznie tu wybrać.
To po prostu się długo robi tam i tyle, no. To muszę ręcznie tu wybierać, żeby to mogło działać, nie? To jest strasznie irytujące po prostu, no. To powinno być automatycznie. Może też dlatego, że tu nie ma... A nie, tam jest podłączony system tych rur. No i znowu zdemontowałem ten kabel. Jezu! Nie chcę demontować tego kabla, tylko chcę zdemontować to. No nie chcę tego kabla demontować, no. Tylko chcę wyjść stąd, czyli muszę zrobić tak. I tak. Jezu, jakie to jest irytujące czasami, powiem wam. Strasznie irytujące to jest czasem. Dokładnie, ja chcę to tak. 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 Tak i tak. To ma być. Ciach. Ciach. O, nawet zasłonimy te rury w miarę. Wow. Nawet uda się je w miarę zasłonić jakoś. Ciach, ciach. Ciach. Dokładnie. Ładnie rureczki będą w miarę przysłonięte. Przynajmniej taką mam nadzieję. Źle. Tak, tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Źle. Tak. I tak. Dokładnie, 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 dokładnie i dokładnie, dokładnie, dokładnie. Okej, tak, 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 ale dokładnie zrobimy sobie może na tej wysokości tej rurki zrobimy sobie. Teraz popatrzcie, dało mi do ręki to, a ja chcę to, nie? I to jest strasznie irytujące.
Może zrobimy sobie, może wolałbym to troszkę, no dobra, niech to będzie na tej wysokości. Ja to sobie zrobię szybkę. Dokładnie, bo ja chcę widzieć coś, czy coś tam jedzie czasem, czy nie. No i nie wiem, dlaczego to nie działa, to jest strasznie irytujące. Dobra, zrób mi tak. Zrób mi to tak, zrób mi to... Nie, źle. Zrób mi to... Teraz patrzę, dało mi do ręki to, a ja używałem tego, nie? To jest... Potrzebuję to, to... Okej. Okej. I okej. Dobra, zrobione. Super, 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 super. No i to już zaraz będzie praktycznie skończone. Ten sufit. No i to już mam praktycznie zrobione. Okej, okej, okej. Okej. I okej. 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 I okej. I sufit już mamy skończony. Sufit już mamy praktycznie skończony, także super. Chociaż tyle się udało zrobić w miarę. No i dobra. To oczywiście tam jest wszystko jeszcze do zakrycia, w sensie takim, że tam muszę zrobić, po prostu zrobię chyba daszek normalny jakiś w miarę. Ja mam jeden panel słoneczny. Dlatego pójdziemy sobie go na dach, ja wrzucę go sobie tam. Miejsce, w którym on powinien być, ale do którego jeszcze nie ma rureczki doprowadzonej, po którą sobie pójdziemy i spróbuję ją, znaczy nie spróbuję, tylko ją tam po prostu doprowadzę. Dokładnie.
I dokładnie. Nie ciągniemy zbyt wiele, bo ciągniemy na razie 21 Eunatic, także dość mało. Ale na spokojnie sobie poradzimy z 21 Eunatic, to co to jest? Spokojnie, no jeszcze dojdziemy do Mass Fabricatora, który będzie wciągał bardzo dużo prądu. Mass Fabricator na wysokim napięciu ciągnie jakieś 2000 Eunatic. I to jest najwięcej, ile w ogóle możemy wyciągnąć z tych wszystkich paneli. To jest taka ilość, że się nawet MFS-u rozładowywuje, bo nie jesteśmy w stanie po prostu pociągnąć więcej prądu, bo nie przejdzie więcej, tą rurą nie przejdzie więcej prądu niż 2000 Eunatic. Ale no i tyle, nie? Bo panele sobie dadzą radę na spokojnie z czymś takim, z takim zużyciem prądu. Ale no nie dadzą sobie radę z... No, ale nie dadzą sobie rady po prostu z większą ilością prądu. I tyle, dobra. To by było na tyle w tym filmie. Tak to dzisiaj króciutki odcinek. Chciałem zrobić zasilanie do tych maszynek w zasadzie i to tyle. Dziękuję Wam za obecność na tym odcinku. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, jakiś ślad po sobie. To by było na tyle. Dziękuję i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie, siema.